Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest trzeci odcinek z naszej serii Przetestujmy. Eee, dzisiaj w sumie wziąłem na tapetę gierkę The Long Drive. Eee, wiem, że ona jest raczej dosyć popularna, ale ja jakoś e, nigdy za bardzo nie miałem okazji w to zagrać, nie wiem do końca, o co tu chodzi. Wiem tyle, że przemierzamy postapokaliptyczny świat samochodzikiem. Eee, I tyle w zasadzie. Odkrywamy na mapie jakieś tam budynki, jakieś chyba też mini zadania tu są, o ile się dobrze orientuję. Nie czytałem też za wiele o grze, żeby sobie niespodzianki wszelakie nie psuć. Nic tu też za bardzo nie ruszałem, menu wygląda tak jak widzicie, ja tu nic, nic za bardzo nie, nie tyka, ale fajnie kręcę głową, ło. Dobra, e, zacznijmy. Po, po prostu zacznijmy, zobaczymy, co tu się w ogóle wydarzy. Okej. Ło, ale jestem śmieszny. Znaczy to wszyscy wiedzą, ale... O, ale fajnie, ale fajnie wyglądam, dobra, o co tu chodzi? Co to jest? Szo... Skąd ja mam wiedzieć, co to jest jakieś szopiale? Co to jest? Aha, to są fajeczki, ale nie... Kurde, nie, czekaj, nie chciałem... O, mogę palić. A jak się rezygnuje z palenia? Nie pal, odłóż to! Jak się od... <laughs> jak się odkłada? Put on? O, mogę z petem w ryjcu chodzić, ale śmieszne. Dobra, aha, bo take one i pick up. Aha, o, mogę całą... Ło. Dobra. Mam zmiotkę do kurzu? Okej. Co tu jeszcze? Eee, ale mogę to po prostu włożyć do plecaka czy coś takiego? Bo nie wiem, na razie leżą te rzeczy. Mogę włączyć telewizorek? No mogę, ale my jesteśmy w postapo świecie, to raczej nie zadziała. Jakaś żyrafa, nie wiem. Dobra, idziemy z petem w ryjcu, to na pewno. Apple... Aha, okej, w ten sposób otwieramy. No dzień dobry. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Te, te butelki wyglądają, jakbym mógł do nich strzelać, ale ja nie widzę za bardzo tutaj pistoletu, z którego mógłbym pruć. Ło. Coś tu zarosło trochę komuś. Nie wiem, mogę... O, tu mamy chyba furę, słuchajcie. O! Bez kitu. Czy ja mogę tym wyjechać jakoś? To chyba mogę, nie? No na tym cała gra powinna polegać. E, czekaj, jak ty, słuchaj... Mogę włączyć kolizję kiełbasy? What the fuck, co? Collision. Lol, nie, albo ja czegoś nie rozumiem. Mogę przyczepić w ogóle. A... Okej. Dobra. O, mogę sobie opierdzielić kiełbę, ale śmieszne. Dobra, tylko teraz... <laughs> Co jest? Dobra, moment, odłóżmy to. Czekaj. Collision off. Aha, wow. Co tu się... Dobra, włożyłem kiełbasę w telewizor. Mniejsza. Idzie. O! Jest nasza... Ta, niunia. Aha, i to tak... O kurde, pod scrollem w ogóle... Wow. Jak dam scrolla w dół, to się, się czołgam, a w górę to cho- chodzę. Okej. Ale co to jest? To, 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 to? Nie wiem, to są chyba... Co to jest?
Piu, piu, piu coś tam, nie, nie wiem. W ogóle mamy nieskończone, nieskończonego peta. Dobra, mamy też paliwko. Mm. Tylko, aha, mogę wypić paliwo w ogóle, to jest ciekawe. Nie, dobra, wyrzuć to na razie. Nie rozumiem, to jest jakiś ekwipunek czy coś takiego? Chyba nie. O kurde, czekaj. O, auto mnie zablokowało troszeczkę. Dobra, przydałoby się otworzyć ten garaż. Tylko teraz jak ja mam... A, okej. Aha, czyli możemy przypisać sobie kilka rzeczy. To ja bym wziął kiełbę na drogę. Zawsze jakieś tam, wiecie, białko, coś ten, tylko czekaj. O. Ło. O, dobra, mam majestatyczną kiełbasę podniosłem, dobra. Ty tu klawiatura od Commodora, czy to jest Z X Spectrum? Nie, Commodore. Ale faza, dobra. Jak, jak się wyjeżdża w ogóle stąd? To jest teraz dobre pytanie. Może jakoś od innej strony, jeszcze z tym petem w ręce. Znaczy w ryjcu w zasadzie. Czekaj. Aha, bo to jest taki garaż, dobra. No okej, no teoretycznie mogę wyjechać, tak? No nic mnie tu chyba nie trzyma. O, telefon pewnie nie działa, ale... A, nawet nie mogę go kliknąć, dobra. Co my tu jeszcze mamy interesującego? O, kibel. Sit. <gasps> Mogę... O nie, tu gówno leży! O kurde! A ono też lewituje? Mogę zjeść gówno, ale... O ja pierdzielę. Nie, dobra, może lepiej nie, bo to się chyba źle skończy, czekaj. Zejdź z tego kibla. O kurde, nie mogę zjeść z kibla. Push. Ale co push? Ja chcę zejść, o! A to co to jest? Co to jest? Nie wiem, na razie ta gra jest dla mnie... To jest szarówka? Nie wiem, weź to wyrzuć. O! Te, te śmieszne, te, te, nie wiem jak to się nazywa, te, te, te sianko takie, co tam sobie lata po pustkowiach. Tu mogę jeszcze przejść. Ale że pod scrollem się kuca, to jest dla mnie w ogóle abstrakcja, nie? Co tu z... Ty masz jakieś złoto starożytnych Majów, człowieku? Co ty tu trzymasz na tym strychu? Aha, lusterko. A to mi się chyba nie przyda. Czy przyda się? Nie no, lusterka mam. Jedno jest zardzewiałe w cholerę, a drugie chyba działa, dobra. Aha, jeszcze dodam, że wyjątkowo odcinek będzie bez kamerki, bo dzisiaj jest paruwa straszna na dworze i po prostu nie będę ukrywał, że nie chciało mi się nagrywać z kamerką najzwyczajniej w świecie. Dobra. Ale opcja zjedzenia gówna myślę, że daje już plus, plus osiem do fajności tej grze. Dobra, teraz tak. E... O nie! Co ja zrobiłem? Odczepiłem drzwi. Nie, ja chcę otworzyć. Czekaj. O!
No to teraz jak się jedzie? To jest największa teraz zagadka. Czekaj, brake, akse. O! Jadę! O kurde, nie zamknąłem drzwi. Aha. No to nie, czekaj. Jak to się zamyka? O! No ale no co, ty masz za problem z wyjazdem, gościu? Co tam się dzieje? Halo? No jedź! Je, wyjechaliśmy! Ale wiecie co, to ja proponuję, zanim wyjedziemy. E, ignition. O, wyłączmy na razie ten... To jest... Co? A, mogę się wychylić przez okno. Dobra, na razie wysiądźmy. Ja pro... Co jest? Ja chcę wysiąść. Ale jak się wysiada? Jak wysiąść? Go... O, get out stand, właśnie. Ja proponuję spakować rzeczy do samochodu. To nie jest takie głupie. Na pewno paliwo muszę wziąć. Czekaj, dawaj to. Ty zjadłeś to paliwo? Gdzie ty to masz? Co się z tym paliwem stało? Nie wiem, na razie operuję swoją kiełbasą, jakkolwiek to nie brzmi, ale... Ej, gdzie jest to paliwo? Oszukali mnie. Ty, piwnica. <laughs> Ja myślę, że to trzeba zabrać ze sobą. <laughs> Co się tu dzieje? Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, jak to, jak to teraz działa? Ja chcę to pod czwórkę, mogę? Nie wiem. Dobra, wywal tę lalę. Kiełbasa się bardziej przyda. O dobra. Może lalka jest za duża, żeby ją brać, nie wiem. Coś ty robił w tej piwnicy, człowieku? Chyba że teraz ją wezmę. O, mam. Ale żem trzasnął drzwiami, jak typowy stary. Dobra. Nie no, to, to musimy wziąć. Ja myślę, że to dawaj ją na tył. W ogóle jakie ja mam ręce długie. Dobra, o, pyk. No i dobra, niech se laska leży, nie? Dobra. <laughs> Zbieramy resztę rzeczy. Co tu jeszcze? Ale gdzie to paliwo w ogóle? Zniknął, zniknął mi kanister w ogóle pod mapą, mam wrażenie. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ja nie widzę go w ogóle. Nie wiem. O, leży. O, dobra, dawaj. Nie wiem, nie wiem, jak on tam go wybombiło w kosmos. Dobra, chodź. Masz, laska, paliwo, napij się. Dzisiaj gorąco, to wiesz. Ten pet mi się wypali? Kiedyś chyba się wypala powoli. O, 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 lornetka. Lornetkę trzeba wziąć. Jak wypatrzymy, jakie... Aha, bo ja włączyłem lornetkę i się zastanawiałem, co się stało. Czekaj, ja... Ja pierdzielę, otwórz te drzwi. Dobra, tak o. Ale ja, ale ja jestem nawet inteligentny, że ja pomyślałem, żeby coś wziąć do auta, a nie po prostu pojechać. Muszę przyznać, że jestem z siebie nawet dumny. Co my tu jeszcze mamy? Latarka chyba to jest. No, dobra, to to też bierzemy.
Dobra, ale weź ją wyłącz, oszczędzaj te tam baterie pewnie czy coś. Dobra, najważniejsze, że wziąłem dmuchaną lalę, to jest, to jest rzecz niezbędna. Dobra, co jeszcze? Eee, co to jest? Co to jest? To jakaś armata? What the fuck? Nie wiem. Zmiotka... Nie, fajki trzeba wziąć. Właśnie, czekaj. Jak ja bez fajek? Znaczy ja nie palę, ale wiecie. O nie, pet mi wyleciał. Kurde, trzeba go podnieść, nie może się nic zmarnować. Pal tego kolejnego. Jakiego sobie... O kurde. Nie wiem co ja... <laughs> Nie wiem co ja zrobiłem. Czekaj, nie przykładaj sobie kiełbasy do twarzy, tylko... Dobra, weźmiemy jeszcze rogala na pewno. Jedzonko się przyda. Nie jedz jeszcze tego! Dobra, gryza mogłeś. Czekaj, odłóż to. W sumie bardziej potrzebne rzeczy powinienem raczej dać na przód, ale już trudno. E, czy to jest pełne piwo? Nie wiem, ale sześćdziesiątego trzeciego to myślę, że to, to dobry rocznik. Dobra. Mm, e... Nie pij tego jeszcze, synu! Czemu, czemu on się... Ej, on się odwadnia tym piwem. Co? Ja nie wiem, ty pijesz, czy co ty robisz? Dobra, nie wiem, wywal to piwo. Wody byś się napił, a nie? I tego peta byś wyrzucił. Nie wiem, jak się wyrzuca peta z twarzy. A to co to jest? Nie wiem. Czy ja chcę gaz? Chyba nie. Na co mi gaz? Dobra, myślę, że pora ruszać z tym petem, którego nie umiem wyjąć z ryjca. Dobra, wsiadamy. Mm. Kurde, nie umiem drzwi nawet zamknąć, dobra. Jedziemy. Dawaj, nie wiem gdzie, nie wiem co. Jedźmy po prostu. Czekaj, gdzie tu się jedzie? O, jest jakaś droga. Ja proponuję tam pojechać. Jakie to są... O, przystanek, może jak... A nie, aha, tu jest koniec drogi. No to se zajechałem daleko. Dobra, cofnijmy. O kurde, ale z piskiem opon ruszyłem. No dawaj, jedź, halo. Co jest? Kurde, zgasło mi auto. Dobra, ruszamy. Optymalizacja widzę, że nie jest najlepsza, no ale dobra, już trudno. Czasami gra mi trochę przytnie. Dobra, ruszamy. Nie wiem, nie wiem gdzie... Nie... Dawaj, przejedź go! Będzie jedzenie! Aaaa! Dobrze. O kurde, chyba rozwaliłem auto. Maska mi odpadła. Moment, dobra, zobaczmy. E, wysią... What the fuck? Jak... Czekaj, przyczep to. Nie chciałem tak tego robić. Dobra, wyjdźmy. Ej, co mi pod maskę ten zwierzak? Ło! Mogę otworzyć, ty, ale tutaj... Szkoda, że nie mamy podwozia w ogóle, nie? Ale to już mniejsza z tym. Weź to przyczep. O.
Aha, wyle... <laughs> reflektor mi wyleciał z auta. <laughs> Dobra, przyczepmy go ile się da. O, da się, widziałeś jaka fachura. Szybka naprawa. A gdzie ten królik poleciał? Ty, on przeżył to. Skubaniec, dobra, to jak przeżył, to jest znak, że masz żyć, także... Ło, mogę nawet szybko otwierać w aucie. Dobra, to jedziemy. Walić tego królika, mam tu uchaną lalę z tyłu. Jedziemy. Ale to pruje, patrzcie, sześćdziesiąt, jedziemy na nie wiem czego, ale, ale jedziemy. A tu jakichś ludzi w ogóle da się znaleźć w tej grze? Ja nie wiem, jak to działa. Ale chciałbym tego peta wyrzucić z ryjca, bo już go wypaliłem, a on go dalej trzyma. Czuję się jak jakiś, nie wiem, Clint Eastwood czy coś. Taki, taki wiecie, badasowy. Radio w ogóle jest tutaj. O! O! Co jest? Panowanie, straciłem nad furą. Halo. No zapal! Niunia, nie denerwuj mnie. Dobra. Tam co, jakaś trawa? Nie, to mnie nie interesuje. Dawaj to radio, volume, czekaj. Dobra, ale... O kurde, jak tym... Nie, dobra, nie, nie możemy chyba tak szybko jechać, słuchajcie, bo... Czy ja mogę tu jakoś operować tym? Change F M. Czekaj, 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 bo ja zaraz się... O, o, o! Coś było? O, jest muza, dobrze! Jedziemy! Tylko czekaj, to się ściszy może trochę, bo za głośno. Dajmy na piąt... O kurde, ale klimacior jest teraz, dobra. Czuję się jak w jakimś, nie wiem... Ee, nie wiem w sumie czym. Dobra, jak tam, Lala, jedziesz? Dobra, jest, jest git, mam nadzieję, że jej też się podoba. Dobra, jedziemy w ogóle sto dziesięć, ja nie... O cholera, jak to miota, co jest? O kurde, o, dobra, dobrze, że tu nic nie ma, bo jakbym się wyłożył, jakiś budynek bym zarył, to już by było po aucie, nie? Dobra, no jedźmy wzdłuż drogi, nie wiem, coś tu się może wydarzy ewentualnie, jakieś drzewo, nie wiem, zastanawiam się... Może otwórzmy sobie szybkę jeszcze, czekaj. O fuck, nie, nie, nie drzwi, szybę. O kurde. O! Nie, nie, nie skręcajmy zbyt gwałtownie, bo to źle się skończy. Uczyli mnie na prawie jazdy kiedyś tam, że, że nie skręca się gwałtownie przy dużych prędkościach. Nie wiem dlaczego, ale tak mnie kiedyś uczyli. O! O kurde, ale aż mi się gra zawiesza, ja tak szybko jadę. Ciekawe, czy jakiegoś człowieka tu można spotkać, to mnie najbardziej interesuje. Jaka ru... O, a, czekaj, czekaj, bo nie wyrabiam. O fuck. Dobra, nie, spokojnie, spokojnie, nie, nie, nie. Ale drift. O! Coś pizłem, ale dobra, żyję. O, światła się zapaliły. No to dzięki mnie, wiadomo, walnąłem w ten, w słup i się zapaliło wszystko. Ty, budynek! Co tam jest, halo? No dobrze widzę, że to jest kamień. Nie, to jest kamień, kurde, myślałem, że to jest budynek. Dobra, zawijamy stąd.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale gra jest tak druciarsko zrobiona, że nie mogę w ogóle. Czemu ja mam w tej grze trzydzieści klatek? Nie rozumiem, ale dobra, trudno. Nie wiem, czemu to tak działa. Ale słuchajcie, auto tak pruje. Ale tu nic nie ma, no ja myślałem, że coś tu znajdziemy ewentualnie. Nie wiem, może ja mieszkam... O! O kurde, potrąciłem chyba tego królika, ale nie wiem, czy on teraz przeżył.
Mátyás Király Rádió, az apokalipszis utáni Magyarország egyetlen igaz rádiója. A műsort támogatja az Apokalipszis Részvénytársaság Klub Országos Gyülekezete.
Po jakiemu ty mówisz? Nie wiem, on coś mówi w tym radiu, ale...
Az időjárásról.
Nie, zepsuło mi się auto, nie żartujcie nawet.
Az elkövetkezendő hónapokban sokfelé azonban erős felhőtakaró.
Nie żartuj!
Az egészségügyi szervezet figyelmeztet, készítsünk be elegendő hűs folyadékot,
A to co mogę otworzyć? O, tylko jakaś chyba ta...
megfelelően hidratáltak maradjunk.
Popielniczka taka do auta. No nie mogę zapalić!
Alapfeltétele a friss víz, vagy
Co ja mam teraz zrobić? O, paliwo.
a kaktuszból facsart mély
To, no, ta, bez kitu, paliwo. O kurde, lala poleciała.
mulatságos lehet, így figyelmeztetjük,
Nie, błagam, zapal!
megfelelő mennyiségű folyadék az ilyen esetben.
Czekaj. Proszę cię.
Híreket mondunk.
<laughs> Nie chcę zapalić. Jak to?
Osztogatások és a zömük lakhatatlanná vált a katasztrófa üres, ennek ellenére kérjük túlélőinket, hogy a számukra csak igazán szükséges, hisz más arrajáróknak is szüksége lehet
O! A nie, to latarnie tylko. Ty, ale jadę. Jadę te pięć na godzinę. Nie wiem, co on mówi, to jest chyba jakiś rosyjski. Ja nie wiem, co on do mnie mówi.
akár ételről, ha úgy érzi, már elegendő tartaléka van,
To coś tam, jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy. A światła mogę włączyć? O!
is megvan.
Światła działają chociaż. No tak, przecież montowałem, kuźwa, tą. Ten reflektor. Ale, no halo, no zapal, niunia, proszę cię.
hetvenkilencben.
Dobra, nie, stop, musimy się zatrzymać i to rozkminić.
Tudósaink egyetértenek viszont abban, mérési eredmények szerint,
Moment. E, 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 H, H, wysiąść.
ahol a Földdel mindez nem
Czekajcie, musimy pogrzebać trochę w masce.
mérési eredmények tanulmányozása jelenleg is
Bo to mi się bardzo nie podoba. Co tu ci się stało? Z czym masz problem?
az úgynevezett félresiklott,
Gówno widzę, musimy latarkę wziąć. Mam nadzieję, że ta latarka nie zaginęła w akcji.
hogy valaha kapcsolatba léphetünk az úgynevezett no.
Ale nie włączaj jej, tylko... O właśnie. O! O, dobra.
A kutatók szerint
Może mi pomoże jakiś towarzysz w tej niedoli.
másik idősík lehet a természetes irány.
Nie wiem, co tu się wydarzyło.
Tekintve, hogy a velünk történt események igencsak negatív, a halál és egyéb dolgok mérési az órák zöme
O nie, wyło... <gasps> Nie! Chyba wywaliłem sobie tą chłodnicę. O, dobra, działa. Co tu się wydarzyło? Czemu to nie zapala?
ujjak pörgetnék.
Zaryłem tylko sto czterdzieści na godzinę w zająca.
Bemondjuk a pontos.
To nie jest problem.
Normál esetben itt mondanánk be a pontos időt, de Esetben szintén nem tudjuk ezt megtenni a fent említett okok miatt.
Noż cholera jasna, no nie pojadę dalej.
Kutatóink szerint valamikor ezerkilencszáznyolcvannyolc környékén járhatunk, de ebben sem lehetünk biztosak, hogy a nap
I to jest... Aha. A, bo maska, faktycznie. Dobra, dzieci, nauka na przyszłość, nie jedźcie za szybko.
mondhatni nem igen tér el a régi
Moment, get out. Co ja mam tu teraz zrobić?
mérő eszközeink a bolondját járatják.
Ale tu dym leci z silnika, czy to z peta mojego.
Vigyázzanak
Ej, ale co tu się stało? Nie rozumiem, no przecież wszystko wygląda w porządku.
Magyarország maradékának igaz rádióját.
Poza rdzą. Jeszcze to radio po rosyjsku, no to też naprawdę jest... Nie wiem po jakiemu. Czekaj, weź to zamontuj. O kurde, ło! Co się dzieje? Nie, no chyba nie zamontuję tego. Ale co ty chcesz otwierać? Zamontuj tę maskę. Jak chcesz otworzyć maskę, która nie jest zamontowana? Co ja zrobiłem? Zepsułem furę. Jak ja się teraz będę przemieszczał? Hmm. To zostawiamy to? Nie wiem. Chyba trzeba. Ale wezmę jednego towarzysza niedoli ze sobą. I możemy iść. <laughs> Dobra, idźmy gdzieś, nie wiem. Po- poeksplorujmy chwilę. Zobaczmy, co tu się w ogóle... Co tu się w ogóle wydarzy. Może kogoś znajdę. Może umrę z głodu. Nie wiem, ale cień śmieszny. Wygląda jakbym... Nie, no kurde, no przecież nie, no ja tak nigdzie nie dojdę. Dobra, przez chwilę pójdźmy, zobaczymy, co się wydarzy. Ale ta gra to jest taka pompa, powiem wam, że ja jakbym miał więcej czasu, to bym się w to wciągnął, tylko... To jest survival oczywiście, ja nie wiem, czy ja w ogóle dodałem, czy nie, ale... Czy tam coś, tam coś, tam coś widzę. Widzę chyba życie. Czy to kamienie znowu są i chcą mnie oszukać. Nie wiem, jak, jak nazwiemy tą lalkę? Trzeba jakoś nazwać. Jessica może, o Jessica to jest takie idealne dla niej. Pasuje do niej, patrz, patrzcie na te oczy. Myślę, że pasuje to do niej. A jak kliknę ta... O! O, no i świetnie, mo- mogę iść z nią tak o. To mi się podoba. Brakuje ci tam trochę tułowia, znaczy tułowia, nie tułowia, tylko tych, jak to się nazywa, nóg, ale... Ale trudno. Nie, czekaj, bo ja przez ciebie, babo, nic nie widzę teraz, jak cię obrócić. Nie, Jessica! Nie wiem, nic tu chyba nie znajdziemy. Kompletna dżungla, pusta, znaczy dżungla, trawy, pustka, nic tu się nie dzieje, nie widzę żadnej cywilizacji, nic. To jest chyba mój koniec. Hmm. Nie no, serio, tu nic nie ma. Kompletnie, no ja, no ja bez auta to wiecie. Jessica, co się gubisz? Chodź tu. No. Co jest? <gasps> Jessica? Może zgubiłem Jessikę. Nie! Niunia! O, jest!
Dobra, co ty mi się po krzakach chowasz? Babo jedna. Jeszcze za cycka ją chyba w ogóle złapałem, to jest śmieszne. Ale dobra. Nie, chyba nic tu nie znajdziemy, słuchajcie, to już jest koniec nasz. Ty tam coś jedzie. Co to? A nie, to to siano się turla. Kurde. Nie wiem, to jest chyba nasz koniec. Wyjechałem z domu. Jestem... Nie wiem gdzie. Nie wiem, to chyba naprawdę pora na nasz koniec. A tamto coś, co to jest? To są kamienie? Dobra, sprawdzimy jeszcze to, o co tam chodzi. Taka trawa gęsta, jakiegoś kleszcza złapie i tyle będzie. Dobra, idziemy. Byle, żeby wiecie, teraz Jessice nic się nie stało. To jest teraz mój cel życia. Bo tam drzewo jakieś jest. Co mi się stało? Hmm. Ja tam coś... Tam coś widzę. Ale to jest w cholerę daleko. O, jasno się robi, o tyle dobrze. Ale tam coś chyba jest, słuchajcie, to jest nawet chyba budynek. To znowu są jakieś kamienie. Nie wiem. Po prostu idźmy. Czy tam coś jest chyba? Halo? Słyszysz mnie? Nie, chyba mnie nie słyszy. Nie wiem, Jessica mi się poradził, ale ona jest... Nie ma odkąd miała wypadek i widzicie, ucięło jej nogi. I od tamtej pory nie mówi. Nie, tam są chyba też kamienie. Nie wiem. Nie, co... Nie, jest tam coś, czekaj. Dobra, to jest nasz cel teraz. Na życie. Lecimy tam. To jest budynek. Jest! Cywilizacja! Dawaj tam! Rura! Jessica, biegniemy. Skaczę jak porąbany, ręka mi lata, nie wiem co się dzieje. Dobra, mam karabin ze sobą? Mam, tylko nie naładowany. No. <laughs> Dobra, postraszyć przynajmniej mogę, to jest, wiecie, ta polityka zastraszania. Czy tam odstraszania. Dobra, liczę na to, że spotkam tam jakiegoś przyjaznego człowieka. Jak nie, no to zostawię mu Jessikę i pójdę w świat. I tak się zakończy. Niech chociaż moja wspaniała kobieta wiedzie godny żywot. Ja w ogóle, wygląda, patrzcie, ten cień wygląda jakbym selfie sticka niósł trochę. Nie wiem, ta moja ręka jest jakaś chyba co najmniej nienaturalna. Szczepy jak z cyberpunka. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, co, jest tu ktoś? Ja nie wiem, czy tu można jakichś ludzi znaleźć, czy nie.
No domek jakiś stoi. Sceneria jak z, nie wiem, z T W D jakiegoś albo coś takiego. Dobra, zawitajmy tam. To jest nasz ostatni cel dzisiejszej podróży. Może auto znajdę, o! Bez kitu, to jest jakiś plan. Ty, tam coś biega. Ale to królik jest. To jakiś inny. Czemu te króliki są w ogóle takie zmutowane, że one są takie wielkie? Przez tego durnego królika straciłem samochód. Ty, auto tam jakieś stoi chyba. Nie wiem, nie widzę nic przez tą trawę. Ale dobra, mamy jakiś budynek. Słuchajcie, nie jest najgorzej. <gasps> Człowiek! Ło! Stary! Słuchaj! To chyba nie człowiek. Aha. To chyba nie człowiek. To tu są zombie? Ale to jeszcze mnie zdeptał. Aha. <laughs> No to chyba... <laughs> Przejechaliśmy cztery kilometry, nie zrobiłem nic. Dobra, to, ta gra jest komiczna, ale powiem wam, że ja bym w to... To jest gra na live'y, to jest idealna gra na streamy, muszę przyznać. Ale dobra. E, no dobra, no myślę, że możemy tu skończyć, skoro tak, żem się wyłożył głupio. O, piwo trzymam teraz. Awansowa... Co się dzieje? Ło! Jak się wciśnie prawy, to nie wiem, co się dzieje. Coś, coś... Chyba nie powinno to tak działać. No ale dobra. Ee, przygoda ciekawa, gierka też śmieszna. Nie wiem, ja bym ją na live'ach potestował. Tak bardziej powiedzmy dogłębnie. Ło, ale jestem akrobata. Odblokowałem podwójny... Co jest? O kurde, a... Ło! Ale ja kręcę teraz. Ale dowalone. Dobra, to macham wam na pożegnanie i ogółem mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba, komentarz. Zachęcam do popatrzenia na... Kapki można tak robić. Zachęcam do e, zajrzenia do opisu do Linktree. E, między innymi tam jest link do Patronite'a i tak dalej. No i co, no do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku z Przetestujmy, z Let's Playów, czy jeszcze streamów, czy jakichś jeszcze innych rzeczy. Na razie.